Dobry wieczór, serdecznie witam po meczu ŁKS 2 Polonia Bytom. Pierwsza część konferencji przed nami. Z nami trener pan Łukasz Ocimek. Trenerze, bardzo poproszę o kilka zdań komentarza do dzisiejszego spotkania.
Dobry wieczór. Chciałem w imieniu pierwszego trenera sztabu podziękować piłkarzom za ten dzisiejszy mecz, za ten nasz maraton, bo dzisiaj kończymy taki mini maraton meczów co 3 dni. <clears throat> Druga kwestia, chciałem pogratulować ŁKS-owi zwycięstwa. Jest to zespół bardzo dobrze zorganizowany, dobrze pracujący i dzisiaj pokazał, że stać ich na to, żeby wygrywać też z górną częścią tabeli. Trzecia kwestia, no to mecz. Pierwsza połowa bardzo wyrównana, w szansach po mniej więcej 5 szans Polonia Bytom, ŁKS Łódź. Jeśli chodzi o naszą grę, to za mało zagraliśmy w pierwszej połowie za linię obrony. Chcieliśmy bardzo mocno wykorzystać tą przestrzeń, no bo ŁKS szedł do wysokiej obrony, tak jak to ma w zwyczaju i jest to bardzo jest to ich mocna strona. Mogliśmy tego więcej wykorzystać, no i stały fragment gry, generalnie z całego meczu stały fragment gry naszym zdaniem zaważył o tym, że dzisiaj przegrywamy ten mecz, bo mieliśmy 3 dobre sytuacje. No i druga rzecz, która była taka kluczowa w tym meczu, no to trzecia tercja, za mało sytuacji stworzyliśmy, dobrych dośrodkowań, wejść w pole karne stoperem, wypełnienia pierwszej strefy pola karnego, tam mogliśmy zdecydowanie więcej zrobić. Dobre wejście w drugą połowę, tworzymy kilka sytuacji i jakby gol na 1-0 nas trochę gasi, na 2-0 nas całkowicie gasi. Potem chcieliśmy jeszcze ratować to wejściami stopera do pola karnego częściej. Mieliśmy też swoje stałe fragmenty gry, ale to było dzisiaj za mało. No nic, zostało nam 7 meczów. Jesteśmy bardzo ambitnymi ludźmi, jesteśmy sztabem, który jest ambitny, piłkarze, którzy zapracowali sobie na to, żeby te ostatnie 7 meczów grać o pełną pulę. Chcemy spełnić nasze marzenia, czyli chcemy grać o coś więcej niż baraże. Jesteśmy wysoko, więc robimy wszystko, żeby teraz z Puławami się odbić, wygrać u siebie i do końca sezonu iść po pełną pulę. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór, witam na drugiej części konferencji. Z nami trener ŁKS-u 2, pan Konrad Gerega. Trenerze, proszę tradycyjnie o podsumowanie tego, co się działo na boisku w kilku zdaniach.
Dobry wieczór Państwu. Zacznę od gratulacji dla zespołu, że Wiedząc, jak trudny mieliśmy taki moment 4 meczów bez zwycięstwa i przyjeżdża do nas wicelider, wiedzieliśmy, jakiego kalibru jest to przeciwnik, jak dobrze zbudowana kadra, wyrównana i jak bardzo intensywny przede wszystkim jest zespół Polonii Bytom. Myślę, że tutaj realizacja planu meczowego była kluczem, taktyka indywidualna i powiem to, co w szatni, jeśli każdy z zawodników gra dobry mecz, to cały zespół jest bardzo dobry i dzisiaj tak było. To był nasz dzień. Tak sobie to założyliśmy przed meczem, że chcemy, żeby to był nasz dzień i dzisiaj tak się wydarzyło, z czego jestem zadowolony i myślę, że ogromna przyjemność była patrzeć w niektórych momentach na zespół, gdzie bardzo mocno widoczne było to, jak chcieliśmy rozegrać to spotkanie i wygrać. I to był klucz. Mentalność i realizacja planu meczowego przez każdego z zawodników właśnie w tych ich działaniach, w swoich przestrzeniach i jeszcze raz ogromne gratulacje. To zwycięstwo chciałbym tak zadedykować Olkowi Iwańczykowi, bo doznał do poważnego urazu. Mam nadzieję, że nie tak poważne, jak wygląda to, natomiast no, jest to trudne. I na pewno piłka nożna trochę schodzi na dalszy plan, kiedy taki zawodnik młody doznaje poważnego urazu, więc trzymam kciuki, Olek, za ciebie i mam nadzieję, że nie jest to tak poważny uraz. Idąc dalej, myślę, że przetrwaliśmy trudny moment. Mieliśmy takie momenty, kiedy Polonia Bytom bardzo mocno nas docisnęła i byliśmy w obronie niskiej, musieliśmy dobrze bronić pola karnego, bo wiedzieliśmy, że ilość dośrodkowań, a następstwo tych dośrodkowań, stałe fragmenty gry będą kluczowe. Jak wybronimy te momenty, to powinno być dobrze i teoretycznie Polonia Bytom miała taką kluczową piłkę przy wyniku 0-0, gdzie piłka w poprzeczkę bodajże albo słupek, już tak dokładnie z daleka ta sytuacja, nie widziałem jej tak dokładnie i powtarzalność przy tych stałych fragmentach, wiedząc, jak do tego się też przygotowaliśmy, że tam będą grali, że bardzo dużo trenują tego, no i tak nie byliśmy w stanie tego gdzieś tam zablokować, więc to tylko oddaje, jak Polonia Bytom jest powtarzalnym zespołem i patrząc na to, jak ten mecz przebiegał, uważam, że ten moment po 2-0 to jest kluczowy moment, bo nasza koncentracja, biorąc pod uwagę mecz w Rzeszowie, po prostu była lepsza niż tam. I jakby <laughs> ilość czasu, która nam została po tym 2-0, widać, że ten zespół po tym wyniku w Rzeszowie, kiedy tam się skończyło 2-2, bardzo mocno się rozwinął pod kątem takim doświadczenia. I o to chodzi, myślę, w drugim zespole, że tam nam brakło tego doświadczenia i zremisowaliśmy spotkanie. Dzisiaj mieliśmy, oczywiście Polonia Bytom wykreowała duże szanse i miała swoje momenty, natomiast dzisiaj, tak jak powiedziałem, to był nasz dzień i myślę, że Że mocno zapracowaliśmy na te 3 punkty, przetrwaliśmy ten moment po 2-0, mieliśmy swoją szansę jeszcze na 3, której nie wykorzystaliśmy, natomiast patrząc z Polonią Bytom na 0 z tyłu, a przypomnę, że dawno nie zagraliśmy na 0 z tyłu. I myślę, że to jest też klucz do tego, jak mocno dzisiaj zespół pracował, żeby nie stracić gola i zniwelował różnicę taką w polu karnym wzrostu, bo bardzo mocno Polonia Bytom dba o ten atut, że jest bardzo dobrze zbudowana, zbilansowana kadra też nawet pod kątem wzrostu, więc cieszę się ogromnie, bo nie jest łatwo wyjść z takiego impasu trochę punktowego i tak jak powiedziałem, ważne zwycięstwo dające nam na pewno dużo pewności siebie przed kolejnymi spotkaniami. Także tyle ode mnie, dziękuję.
Bardzo proszę o pytania.
Krzysztof Synicki, Telewizja To Ja. Panie trenerze, muszę zapytać o sytuację po drugiej bramce. Cały sztab wyskoczył na boisko. O co chodziło? Co to była za radość?
Planujemy sobie różne momenty. Nie planujemy tego czasami, co się dzieje po zdobytych bramkach, ale bardzo mocno podczas, kiedy celebracja rzutu karnego była dość istotna, wiedzieliśmy, że następne 5 minut będzie kluczowa. Czyli wiedzieliśmy o tym, że po strzeleniu bądź nie strzeleniu tego rzutu karnego, te 5 minut może spowodować u nas dużą energię, taką, że już się trochę zachwycimy, albo jakiś niepokój. Więc te 5 minut planujemy sobie już na bazie tego, co się wydarzyło w Rzeszowie, że bardzo mocno gramy w futbol w tym momencie bezpośredni, bardzo dużo chcemy podań za linię obrony, żeby nie generować strat i nie napędzać przeciwnika, który albo by prowadził, przegrywałby 1-0 albo 2-0 i na pewno przy obronionym karnym jest dobra energia do odrabiania wyniku, a przy 2-0 rzucają się już jakby na jedną trochę ile się da, ile żeby wykreować jak najwięcej szans i szybko odrobić wynik, złapać kontakt. Więc te 5 minut sobie zawsze planuję, już teraz sobie mocno planujemy, bo tak jak powiedziałem po meczu w Rzeszowie, że my jako sztab wtedy powinniśmy lepiej zareagować. I dzisiaj taka nasza reakcja.
Gdybyśmy mieli zrobić tabelę meczów z drużynami z top 5, to chyba byście nieźle się w tym wszystkim prezentowali. Może z wieczystą porażkę, ale całkiem nieźle to wyglądało. Sosnowiec wygrany, Chojniczanka wygrana. Tutaj zwycięstwo z Polonią Bytom. No to co to jest za tajemnica tej drużyny, że ona potrafi tak wygrywać z tymi drużynami z czołówki?
Nie wiem, śmiejemy się w szatni, że musimy być częściej jeszcze w telewizji. Jeśli będziemy częściej w telewizji, to te mecze tak paradoksalnie gramy lepsze. Natomiast nie szukałbym tutaj jakby jakichś takich daleko idących wniosków. Patrzę na to, że dużo jest rotacji, zmian, każdy mecz jest inny, inny moment sezonu, trudniejszy, łatwiejszy, plus minus taki do przygotowania mecz. Dzisiaj Mecz był bardzo trudny, bo plan meczowy był bardzo rozbudowany. W każdym momencie graliśmy w innej trochę strukturze. Raz na trzech w obronie, kiedy nie byliśmy podczas posiadania, kiedy mieliśmy piłkę, to trochę inaczej. No za każdym razem ta struktura była płynna i się zmieniała, więc nie było to łatwe. Tym bardziej trzeba oddać, jak mocno zawodnicy byli skoncentrowani i sfokusowani na tym, żeby dobrze ten mecz i ten plan właśnie zagrać i zrealizować plan. Jakby nie patrząc na tabelę, możemy spojrzeć, że, bo też padło takie w szatni stwierdzenie, że trochę jak Robin Hood, tym z góry zabieramy, a z tym z dołu dajemy i w sumie no taka ta liga będzie, że może paradoksalnie te mecze z górą nam idą łatwiej, bo może zawodnicy nie czują takiej presji meczowej, no bo jednak ktoś jak cię goni, no to ma trochę nóż na gardle, a my znowu patrząc na to, że gramy z ligą, z drużynami, które są w lidze wyżej, no to nie może czujemy, że nie mamy nic do stracenia i ta nuta odwagi jest większa. Nie wiem, tak bym w tą stronę może poszedł. A przed nami mecze i z górą, i z dołem, <laughs> więc patrząc na to, to chciałbym, żebyśmy po prostu złapali regularność. A to jest chyba kluczowe w takim ostatnim etapie tej ligi.
Dobry wieczór na trzeciej części konferencji po meczu ŁKS 2 Polonia Bytom. Z nami kapitan ŁKS-u Maksymilian Rozwandowicz i zdobywca bramki numer 2 w tym meczu z rzutu karnego. Max, jak twoje odczucia po tym meczu, jak emocje w szatni, co sobie powiedzieliście po tym meczu z chłopakami, jak ocenisz w ogóle ten mecz?
Dobry wieczór. No emocje duże, bo byliśmy trochę w takiej sytuacji, gdzie ostatni mecz nam nie wyszedł i bardzo chcieliśmy się zrewanżować. Akurat w piłce jest na tyle dobrze, że bardzo szybko jest do tego okazja. Już dzisiaj się napatoczyła. Jestem mega dumny tutaj z całej drużyny, bo dzisiaj pokazaliśmy się naprawdę z bardzo dobrej strony i uważam, że ten mecz był pod naszą pełną kontrolą.
Okej, bardzo proszę o pytanie, jasne.
Mogę? Krzysztof Sędzicki, Telewizja To Ja. Max, po pierwsze oczywiście gratulacje. Miło zobaczyć, jak drużyna wygrywa po tak długim czasie. Co wy macie takiego w sobie, że z tą górną częścią tabeli jest tak dobrze? Przecież Zagłębie zwycięstwo, Chojniczanka zwycięstwo, z Wieczystą może porażka, ale ten mecz całkiem nieźle wyglądał. No i dzisiaj zwycięstwo.
<laughs> Ciężko powiedzieć. Śmiałem się tutaj idąc, mówię, że jesteśmy trochę jak Robin Hood. Bogatym zabieramy, a biednym oddajemy.
Nie wiem, ciężko powiedzieć, bo to jest młody zespół i myślę, że tutaj głowa odgrywa bardzo dużą rolę. Po prostu chłopaki muszą jak najszybciej nauczyć się, że każdy mecz jest ten najważniejszy.
A jaką rolę, albo inaczej, jaką lekcję wyciągnęliście po tych meczach? Zwłaszcza tych, gdzie było 2-2, ale jakże różne 2-2. Najpierw w Rzeszowie ten rekord, gdzie no też wydawało się, że jakieś punkty więcej niż jeden powinien być. A tutaj trener Konrad mówi, że właśnie zarządzanie meczem dzisiaj, kiedy było 2-0, było już dużo lepsze.
No tak, no w piłce najważniejsza uważam, że jest głowa. W pierwszym meczu, gdzie przegrywaliśmy 2-0, odrobiliśmy to, zdołaliśmy wyciągnąć ten jeden punkt, za to na Rzeszowie było w drugą stronę i gdzieś tam to ta piłka nożna pokazuje, że koniec końców i tak wychodzi 0. Szkoda tylko, że po tym Rzeszowie odbiło się to na Zagłębiu Lubin, ale cieszę się, bo dzisiaj łapiemy bardzo cenne 3 punkty i pokazujemy, że naprawdę jesteśmy dobrą drużyną z potencjałem.
A wy macie tak, że może im trudniej, tym lepiej, bo to dla was po pierwsze, żeby właśnie chłopaki się trochę obyli w warunkach meczowych tych trudnych, po drugie, żeby z trudnymi rywalami, kiedy gdzieś jest więcej, nazwijmy to, kopania się po kostkach niż gry w piłkę, też żeby coś takiego no, przetrwać, nazwijmy to.
Nie, myślę, że te mecze wszystkie są trudne, tylko nie wiem, może ta otoczka, dzisiaj fajna godzina, telewizja i gdzieś tam może to chłopaków bardziej nakręca. No mówię, to jest głowa, to jest mental i gdzieś tam tutaj też to moja rola, żeby sterować tymi chłopakami i mówić im, że właśnie te wszystkie mecze są najważniejsze, nie tylko te w telewizji, tylko właśnie te na przykład od godziny 12 w pełnym słońcu.
To jeszcze jedno pytanie trochę o przyszłości, bo 7 kolejek do końca. No cały czas jest tak, że trzeba uciekać, bo ta strefa barażowa tu jeszcze może was wchłonąć i to jest chyba coś, co pewnie gdzieś z tyłu głowy jest. Mimo że wiem, że celem drugiego zespołu jest bycie zapleczem dla pierwszego, ale nie wierzę, że zwłaszcza patrząc na trenera Konrada, na to, jak dzisiaj reagowaliście, że wy w tej lidze nie chcecie zostać.
No na pewno chcemy, myślę, że potencjał tutaj tej drużyny na pewno nie jest walka o utrzymanie, tylko gdzieś tam o wyższe cele. Będziemy skupiać się na każdym kolejnym meczu i próbować zająć jak najwyższe miejsce. A co liga pokaże, no to zobaczymy. No teraz jedziemy na Kalisz i mam nadzieję, że to zwycięstwo poniesie nas do tego, żebyśmy już zrobili kolejną serię.